Siema, ja mam na imię Rafał, zapraszam na moim kanale Posnackujto. Oglądajcie. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie test porównawczy trzech różnych mirind, tak to się chyba wymienia. Nie są to butelki zwykłe, otóż są to mirindy Mix-IT, które służą m.in. do zmiksowania ich z różnymi alkoholami. Dzisiaj zrobimy sobie test bezalkoholowy. Mamy tak, niebieską mirindę o smaku jagody i pomarańczy, fioletową o smaku winogrona i melona, a także czerwoną mirindę o smaku truskawki i liczi. Jak się okazało, butelki nie są tej samej wielkości. Mianowicie fioletowa mirinda jest trochę większa, ma pojemność 1 litra. Dwie pozostałe 0,85 litra. Dlaczego? Tę kupiłem w Biedronce, pozostałe dwie znalazłem w Żabce. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale od jakiegoś czasu w Żabce napoje typu cola i tak dalej są sprzedawane w nieco mniejszej pojemności, natomiast cena została taka sama. Hehe, inflacja. Zaczniemy sobie od rozlania wszystkich napoi do szklanek. Trochę jak takie perfumy dla ośmioletnich dziewczynek. Nie pachnie ani pomarańczą, ani jagodą. No dobrze, jak widać, mamy nalane napoje do każdej ze szklanek, mniej więcej tyle samo. Kolory no, nie wyglądają naturalnie. Nie wiem, jakiego owocu trzeba by było użyć, żeby osiągnąć taki kolor, może jedynie ten truskawkowy i liczi. Nie wiem, czy jak wyciśniecie jagody, to wam się uda taki niebieski osiągnąć. Tak. No dobra, słuchajcie, trzeba spróbować. Zaczniemy od czerwonej truskawka liczi. Tak jak mówiłem, zapach jak perfumy dla jakichś dzieci. Jakie to jest słodkie. Ble. Powiem tak. Truskawkę czuć, liczi czuć, konserwanty czuć. Na pewno nie nadaje się to jako napój taki do picia bez alkoholu. Myślę, że tutaj idealnie zwykła biała woda by pasowała, poza tym słabe. Spróbujmy teraz niebieskiej mirindy, jagoda i pomarańcza.
Trochę może pomarańczą czuć. A to jest takie nawet, bym powiedział, lepsze. Na pewno jest lepsze. Czuć lekko jagodę, pomarańcze w sumie też. No w sumie tak po chwili nawet ta pomarańcza bardziej wychodzi niż jagoda. Nawet dobre. Nie wykrzywia aż tak gęby od konserwantów. I na samym końcu winogrono i melon. No to pachnie melonem. Winogrono może trochę też. Ale melon czuć, naprawdę czuć melon. Powiem wam tak, który napój jest z tych trzech najgorszy? Zdecydowanie truskawka i liczi. Dlaczego ma najbardziej chemiczny posmak oraz, co się okazuje, ma najwięcej cukru z tych trzech napoi. Mimo że żadna z butelek nie ma napisanego czegoś w rodzaju zero cukru, czy coś w ten deseń, to jagoda i pomarańcza oraz melon i winogrono. 1 kilokaloria pochodząca z cukru na 100 gram produktu, w truskawce liczi 23. Drugie miejsce winogrono i melon, ponieważ przebija bardziej melon, to winogrono jest trochę słabo wyczuwalne. Ma to też trochę posmak takiej taniej orężady, tak troszeczkę, więc dlatego niższa ocena. Zdecydowanym zwycięzcą dzisiaj jest Mirinda o smaku jagody i pomarańczy. Naprawdę ten smak tutaj jest zdecydowanie najlepszy. Przede wszystkim wyróżniają się oba te aromaty. No i przyznam szczerze, ten niebieski kolor wygląda po prostu mega. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało i że zachęciłem Was do spróbowania któregoś z tych napojów. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć! Może ja coś źle zrobiłem, może to miało być, nie wiem, mix-it, ale że te mirindy trzeba ze sobą zmiksować. No to zobaczmy, może będzie dobre. Dolejemy trochę niebieskiej, trochę fioletowej. Teraz ma taki kolor fioletowy. I damy jeszcze trochę czerwonej. Czy teraz mamy 6 smaków w jednym? No to teraz spróbujmy. Wygląda jak denaturat i prawie smakuje jak denaturat, tylko że bez alkoholu, więc nie.